E, witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy, tym razem powtórce z tego, co mieliśmy przed chwilą i mam nadzieję, że teraz nie będę miał problemów technicznych. No, mój router niestety postanowił się wykrzaczyć. To się czasami zdarza niestety z internetem L T E. Być może autosave, ale chyba autosave się nie zapisał, bo widzę czwartego grudnia ostatni. No to niestety mm, zapomniałem zapisać grę. Mm, czwartego grudnia. W ogóle zobaczcie, kiedy ostatnio były te... W ogóle to muszę zrobić porządek z autosave'ami, bo one chyba nie są aktualne, tak delikatnie mówiąc. E, wczytę powtórkę, no innej opcji nie mamy. Musimy polecieć z tego i rozpoczynamy jeszcze raz imprezę. E, no niestety to są takie problemy internetów mobilnych, że czasami potrafią zrobić psikusa. No to jest normalne akurat. E, wcześniej ustaliliśmy, że... E, tylko poczekajcie, musi mi się gra uruchomić. Wcześniej ustaliliśmy, że e, Warchlak zbudował przewagę liczebną nad e, Serge. Nie mogę za bardzo przyspieszyć czasu już w tym momencie, żeby dojść do tego momentu. No nie, nie istnieje powtórka. Ale chyba nawet nie mogę zapisać gry, widzicie? Znaczy, że jak idzie powtórka, to ja z powtórki nie mogę zrobić zapisu gry, żeby wczytać konkretnego fragmentu. Ma to nawet sens. No to musimy przeczekać, chyba że dam radę przyspieszyć grę, ale wątpię, żebyśmy mogli tylko do tego momentu, jednak to jest chyba na maksymalnej prędkości już teraz. Eee, polski tryb wyświetlania, jakość grafiki, jakość tekstu, filtrowanie. No chyba się nie da przyspieszyć, bo, bo ja w każdym razie pamiętam, jak to się robiło. Jak się raz zrobiło, tak już pozostało. Bardzo szybka rozgrywka i szybciej nie będzie. No cóż. Musimy przeczekać teraz te dziesięć piętnaście minut, które mieliśmy wcześniej. Eee, jak ktoś jest zainteresowany, mogę mniej więcej wytłumaczyć, jak wygląda sytuacja z takim internetem, który ja posiadam. On jest bardzo uzależniony od siły sygnału, czytaj od e, przekaźników, od e, samej aktualizacji, czy nie ma jakichś problemów. Dodatkowo mamy relatywnie słaby router, bo no, routery są w dużym przedziale cenowych, więc e, raczej cena i jakość nie zawsze odpowiada, aczkolwiek nie da się ukryć, że ten router wykrzycza mi się już nie pierwszy raz. Jeśli ktoś w miarę regularnie ogląda moje materiały, to powinien zauważyć, że niestety to się czasami zdarza przy moim internecie, ale to, to jest taka dygresja, która jest czysto sprawą techniczną, ale jeżeli ktoś e, chciałby wybrać pomiędzy internetem e, stacjonarnym a internetem mobilnym, to to jest też cenna informacja dla takich osób, które chciałyby wiedzieć, czy taki internet jest relatywnie dobry. Ja uważam, że jest relatywnie dobry, ale ma swoje bolączki niestety, nie jest idealny. Idealny internet to jest taki, który działa bez zarzutu. E, no to, to przegadajmy trochę, no to już wiemy, co się orientacyjnie stało. E, na początku Serge poszedł w piechurów, Warchlak poszedł w leki, odwrotnie. E, w pikinierów poszedł Serge i w leki piechurów poszedł Warchlak. E, początkowo przewagę liczebną, początkowo, to nie małą przewagę liczebną zgromadził Warchlak, ponieważ miał przewagę trzy cztery do jednego. I gdyby wyprowadził jako pierwszy atak, mając tysiąc jednostek, mógłby to nawet ugrać, ale przegrał, ponieważ jakość wygrała z ilością.
No bo umówmy się, e, mamy hordę zombie, dajmy na tak wtedy wspomniałem, czyli czytaj lekki piechurów tutaj, bo tak to można porównać. I mamy dziesięciu ciężko zbrojnych rycerzy z okresu średniowiecza, e, grube zbroje, kolczugi, pancerze. No to umówmy się, że no niestety w takim przypadku wygra, e, czy dobrze, w takim przypadku wygra e, ta lepiej wyposażona armia, nie? No tak działa e, system, e, system działań wojennych od samego początku. Przepraszam, że tak powtarzamy tą powtórkę, ale tak powiedziałem w poprzednim materiale, nie wiem, czy no zostawię tam ten po prostu, bo tam e, też miałem inne dygresje. To zostawię tam to nagranie po prostu. E, wracając do tam... Oj, rzuciłem sobie prawie telefon. E, jeszcze byłoby zabawnie, gdybym na koniec stukł sobie telefon podłogę. E, wracając do dygresji. E, Warchlak zgromadził przewagę liczebną, podczas gdy Serge wygrał jakościowo, e, jakościowo swoimi jednostkami. Miał lep lepszej jakości żo żołnierzy, dlatego miał większe szanse na zwycięstwo długoterminowo. E, natomiast nie da się ukryć, że hmm, gdyby Warchlak popełnił, zarówno Serge, jak i Warchlak wzięli się na przetrzymanie. Z tym, że długoterminowo czas działał na korzyść bardziej Serge, ponieważ e, uzbrojenie w pełni pikinierów daje lepsze efekty podczas walki. Hmm, przepraszam, zmęczenie już zaczyna mi działać, dlatego trochę mi się na ziewanie bierze. Już taka, taka późna godzina. Już jestem, przepraszam. E, kontynuując, na ten moment czekam aż dokończą, no właśnie. E, Warchlak post... Czy to mi się pojawiło przed ekranem, czy ja przegapiłem wątek? Nie, budowali. E, jak to się nazywa? Oboje postawi postawili na drugi ratusz. Mm, z tą różnicą, że oboje wybrali po prostu inne jednostki wojskowe. E, King Warchlak, może być King Warchlak, Król Warchlak e, postanowił wybrać, jak to się nazywa, jednostki lekko zbrojne, podczas gdy Serge poszedł w ciężko zbrojnych, ciężko zbrojnych pikinierów. Powiem tak, wybór na piki, wybór na, jak to się nazywa, nie na pikinierów, tylko wybór na piechurów był wyborem bardzo dobrym, jeśli go dobrze wykorzystać, ale Warchlak nie wykorzystał przewagi liczebnej, którą posiadał. No zobaczymy teraz praniu, bo końcówki starcia nie widzieliśmy. Powinien od samego początku, jak już zaczął cisnąć, to powinien dalej cisnąć w lekkich piechurów, ale to jest taka, tak powiedziałem, tylko moja dygresja. Zobaczę, jak stoją z upgrade'ami. No, upgrade do żywności zrobił, tutaj nie. To daje, może inaczej. Jak mamy upgrade w młynie, potem w akademii, to one pozwalają nam na zwiększenie plonów. Natomiast upgrade tutaj przyspiesza rozrost nowego zboża, więc jedno i drugie ma swoje wady i zalety. Według mnie lepiej jest pójść najpierw na to, żeby... Na to, tak, na to, potrzebujemy platform na tamte cykli, inaczej nie wygramy. Potrzebujemy najpierw pójść w rozszerzenie produkcji żywności, dopiero później w pozostałe artykuły, nazwijmy to.
Magazyn na razie dają radę. Dlaczego mówię, że dają radę? W tym miejscu gromadzi kamień, w tym miejscu gromadzi drewno, więc na tym etapie wysyłając taką grupkę ludzi, tylko piechurów pozaznaczam, wysyłając taką grupkę ludzi do produkcji drewna i kamienia, dodając do tego przynajmniej tę jedną siekierkę i tą taczkę, miałby wystarczającą ilość drewna i kamienia na budowę kolejnych budowli. I w tym kierunku generalnie Warchlak pójdzie najprawdopodobniej. Tutaj mamy tą samą sytuację, bo pamiętajmy, tak notabene, że nie ma tutaj dostępnego diplo i nie ma tutaj dostępnego rynku. Czyli korzystam tylko z tych surowców, które sami wydobędą, tudzież wyhodują, tak jak w przypadku żywności. Więc najważniejsze w tym momencie jest to, że muszą pozyskać jak najwięcej, jak największą produkcję się da. I mamy tutaj istne starcie Dawida z Goliatem. Yy, masa na jakość, yy, masa na jakość, wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli yy, udałoby się to Warchlakowi ugrać bez problemu, gdyby on faktycznie tą yy, masę żołnierzy wykorzystał. Zobaczymy, yy, zobaczymy jak, jakie będzie zakończenie tej rozgrywki. Hmm. No zobaczymy, zobaczymy. Poprzednio się Warchlakowi nie udało, ale to jeszcze nie oznacza, poprzednio, to jest cały czas sama rozgrywka, tylko musieliśmy się cofnąć do początku. Tylko problem polegał na tym, że ta rozgrywka się nie zakończyła i jeszcze nie, nie jestem przekonany, czy mógłbym powiedzieć, że Warchlak już przegrał ten pojedynek. Nie wiem, który pojedynek był zwycięski dla Warchlaka, bo o ile pamiętam, wynik końcowy jest jeden jeden. Więc nie wiem, czy tutaj to Warchlak wygrał, czy przegrał. Tak po prawdzie. Okej, czekamy. Produkujemy już podwójne kolumny piechurów, mięsa armatniego. Bo piechurzy to naprawdę to jest mięso armatnie. E, oni nie mają e, praktycznie żadnego pancerzenia, więc e, zarówno na strzelców typu janczarzy, jak i na e, pikinierów to jest e, coś, co można wystawić w ogromnej ilości i pozwolić się wystrzelać na przykład e, strzelcom. No, czekamy. Na razie oboje biorą się na przetrzymanie. I tak jak powiedziałem poprzednio, to był błąd obu stron. Bo gdyby oboje podjęli e, bardziej racjonalną decyzję z atakiem, czyli na przykład gdyby Warchlak w tym momencie rozpoczął walkę podjazdową z Serge, wydaje mi się, że on by w tym momencie Warchlak to, naprawdę, on by to w tym momencie ugrał, bez problemu. Ponieważ to działałaby masa. Mając przewagę liczebną i mając już chociaż na jeden upgrade, raczej by wystarczyło zupełności, żeby zaatakował w tym momencie terytorium Serge. Ale tak powiedziałem, oboje popełnili błąd, nie dali sobie na wstrzymanie w tym momencie.
Nie wiem, czy to jest błąd, bo tak naprawdę zobaczymy efekt końcowy, kiedy jedna ze stron tak naprawdę wygra. Zobaczymy, jaką wizją dysponuje Warchlak. No Warchlak to praktycznie okrążył swoimi doboszami bazę Serge, więc mamy pierwszą przewagę. Mamy przewagę informacyjną, ponieważ ma odkrytą znaczną część mapy. Drugą przewaga to jest przewaga liczebności armii. Więc ma tutaj dwukrotną już teraz przewagę liczebną, podejrzewam. Nawet trzykrotną, widzicie, już ma trzy do jednego na ten moment. Co prawda to się liczy razem z chłopami, ale to nam pokazuje, że Warchlak nie był w stanie w tym momencie wykorzystać swojej przewagi. No to się zdarza niestety. To, że uzyskacie przewagę, nie znaczy, że będziecie w stanie ją wykorzystać. Zobaczymy pranie, jak to wyjdzie. E, tak, e, na tym etapie e, Warchlak już zgromadził, poczekajcie, zaraz zobaczymy. E, dwa oddziały, nie, zaczyna gromadzić drugi oddział czterystu, e, jak to się nazywa, lekki piechurów. Gdyby zrobił te wszystkie upgrade'y w miarę, sensow-, w miarę sensownym czasie i dodał jeszcze trzeci, trzeci koszary, to zyskałby znaczną przewagę nad Sergem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo na tym etapie to jest takie gdybanie z mojej strony, ale mógłby faktycznie sporo tutaj ugrać. Na tym etapie, o ile, o, jak dobrze pamiętacie, tutaj niestety się podłożył Warchlak, bo puścił konnicę Serge na swoje terytorium, bo się nie obstawił. Mając taką przewagę w piechurach i ich nie wykorzystując nawet choćby po to, żeby się obstawić i kupując sobie czas, to jest... No niestety to jest wada trochę tak, taktyki Warchlaka, bo on właściwie pozwolił na to, żeby Serge zrobił mu w bazie e, powiedzmy e, dywersję, nie dywersję, powiedzmy takie zniszczenia wojenne już na start, e, podczas gdy on sam trzyma całą masę żołnierzy i nic z nim nie robi. W tym momencie, zobaczcie, o co mi chodzi. On, mając tutaj tak naprawdę stu dwudziestu żołnierzy, e, będzie w stanie rozgromić całą tą masę ludzką, którą tutaj widzicie. Nawet nie może w logiczny sposób wykorzystać bonusu, który ma do obrony, który otrzymał do obrony i do ataku, za pośrednictwem tego, że ma czterystu ludzi w staku. Swoją drogą możecie mi napisać, jak, czy to jest największy stack, czy da się stworzyć jeszcze większy stack. Tak się kogoś pytam, yy, żołnierze. Bo to jest nawet dobre pytanie. O, widzicie tutaj, yy, wysłał niby swoją konnicę, ale bardzo skutecznie dał się rozproszyć i nic mu z tego nie przyszło, on wysłał swoją konnicę. Gdzieś to wybuchł budynek. Nie wiem, gdzie wybuchł. Wydawało mi się, że słyszałem wybuch budynku, ale nie jestem pewien gdzie, w którym miejscu. A, bo to była kopalnia, widzicie, tutaj, tutaj wybuchła. Bardzo rozpraszają potencjał. Mówię tutaj o ludzie Warchlaka.
Na razie pierwszy atak został odparty jako tako, dlatego że Warchlak po prostu wystawił swoich ludzi prosto na bitwę, które nie mieli prawa wygrać ze względu na przewagę liczebną. Ale tutaj na przykład tu stracił kopalnię złota i tych kilku jeźdźców sieje spustoszenie w obozie Warchlaka tak na start. A to nie wygląda za dobrze. Druga sprawa, zobaczcie, że on atakuje z dwóch stron. Z jednej strony wysłał konnicę, z drugiej strony wysłał piechotę, a z trzeciej strony jeszcze będzie go nękał dodatkowymi jeźdźcami, których podejrzewam Warchlak nawet za bardzo nie widzi. Nie, widzi nawet ich, ale ma rozproszoną uwagę. Przepraszam, Jezu mi się wplątał. Przepraszam was za ziewanie, ale tak powiem jest późna godzina. Nie mogę wiele na to poradzić. No czekamy, czekamy cały czas. Na razie wysadzone mamy, mają kopalnię u Warchlaka. No, dochodzi tutaj do bitwy. Łatwiej mi komentować z pozycji e, fotela, nie? E, tak ja obserwuję, co się dzieje i tak e, to mógł zrobić lepiej, to, to mógł zrobić gorzej, nie? A potem dochodzi co do czego ja gram i dostaję cały czas e, baty, nie? Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj Serge podjął dobrą decyzję, zaczął wycofywać swoich ludzi, bo oni gdyby zostali okrążeni i zaatakowani tą masą e, e, lekki piechurów, to mogliby nie przetrwać. I to co powiedziałem poprzednio. Przez to, że się tylko wycofują, wpadli w ogień krzyżowy jeźdźców Warchlaka. Z drugiej strony zobaczcie, że Warchlak sam wystawił swoich, swoich jeźdźców na bitwę z pikinierami, a ci ich po prostu zmasakrowali. Oczywiście też Warchlak ponosi ciężkie straty. Może także Warchlak uży... Warchlak, Serge w tym wypadku, bo każda jednostka stosowana przez Serga w tej bitwie to będzie mniej do obrony. To się dobrze nie skończy. Masa przegra z jakością. To wam mogę powiedzieć, ale nie, nie stanie się to od razu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jako ciekawostkę możecie czasami sprawdzać ustawienia routera, bo może teraz się nie wyłączy. Jak go sobie zresetowałem, to po pierwsze, po drugie okazało się, że po aktualizacji ostatniej, która miała miejsce właśnie na routerze, zmienił mi się czas i on był ustawiony na czas londyński. I jak ja zobaczyłem godzinę dwudziestą pierwszą, którą mi pokazał, czyli dwie godziny wstecz w stosunku do Polski, to uznałem, że trzeba to poprawić. Ja wam przepraszam, ale nie wiem, co mi się tak na ziewanie wzięło, bez kitu. Nie chodzi o gadanie moje, bo ja akurat lubię się rozgadać często, tylko problem polega na tym, że zacząłem nagle przysypiać. No i zobaczcie, znowu ta bitwa, którą widzieliśmy wcześniej. Masa ludzka jest bezużyteczna, kiedy mówimy o jakości żołnierzy. Pikinierowie po prostu ich masakrują, zanim w ogóle ekipy dojdzie do walki. A, jest jeden taki główny powód, dlaczego tak się dzieje. Pikinierzy mają ciutkę większy zasięg i zanim tak naprawdę ekipy podejdzie, To już dostaje to naprawdę lanie od... Jak to się nazywa? Dostaje lanie od żołnierzy. Poczekajcie, tutaj. Pewnie te dwie kopalnie zostaną za chwilę zniszczone. Przepraszam, że się na chwilę wyłączamy, trzeba obserwować, co się dzieje przy kopalniach. Bo nie, nie pamiętam tej bitwy wcześniej. Chyba się wybroni. Tak, ledwo, ale się wybroni. E, lekki piechur ma jedną wadę, ma na pewno mniejszy zasięg oręża, bo włócznia ma, no powiedzmy tak, miecz może mieć pół metra, a włócznia na przykład metr z hakiem, dwa metry. Więc e, ta broń okazuje się być lepsza, bo ma e, większy zasięg na przykład. Okej, zbiegają ze wzgórz, gromadzą kolejnych pikinierów. E, on teraz e, popełni największy błąd, jaki mógł popełnić i to będzie tu za moment. Mając już w pełni wyszkolonych, e, jak to się nazywa, e, lekki piechurów i teraz produkować ich masowo, zaczął produkować w tym momencie pikinierów i nie starczy mu czasu na zgromadzenie takiej projekcji siły, żeby zatrzymać już przygotowanych pikinierów, to raz od Serge, dwa, żeby przeciwstawić się już rosnącej sile artylerii oraz, no tak widzicie, no już tutaj nie ma co za dużo, co za dużo mówić, dlatego że to zakończy się raczej bitwą na wyniszczenie w tym momencie. I to wyniszczenie niestety będzie, ale te wyniszczone będzie niestety Warchlak, z tego co widzę. Oczywiście to jest takie gadanie w tym momencie, bo zobaczymy, jak się zakończy ta pierwsza bitwa, która tutaj nastąpi. Z tym, że dlaczego jestem pesymistą w stosunku do Warchlaka. Rzut ekranu został zapisany fajnie, ale nie wiem, czy rzut ekranu... A F jeden pewnie nacisnąłem. No okej. Nawet nie wiem, że pod F jeden mogę, yy, moja karta graficzna robi mi rzut ekranu. Ja mówię, dzisiaj ja mam jakiś festiwal fail, fail, faili. Jak mi się internet nie wyłączy, to... Yy, no nieważne, możecie sami zobaczyć. Yy, Pikinierzy są nieulepszeni, o to mi chodzi. Yy, zanim on by zrobił wszystkie upgrade'y tak jak ma Serge, to minęłoby pół gry. A pikinierzy w tym momencie są po prostu bezużyteczną jednostką w stosunku do... No sami zobaczcie. To zadaje damage na poziomie dwudziestu jeden, nie mogę trafić. Dobra, żeby tak. Mamy dwadzieścia jeden plus dwa, podczas gdy damage leki tych e, piechurów osmańskich ma tylko jedenaście, bo dopiero teraz zaczął upgrade robić. Więc on nie ma szans tego ugrać. Tutaj już mamy praktycznie good game. To zobaczcie, że e, internet się wyłączył akurat na zakończenie praktycznie e, tej rozgrywki. No teraz mamy walną bitwę, ale walnej bitwy już tego też nie ugra w żaden sposób e, Warchlak. Przez zaniechanie. On miał przewagę, której nie wykorzystał. Nawet jakby przegrał bitwę, gdyby skupił się tylko na piechurach, miałby szansę jakoś to ugrać, ale popełnił bardzo ciężki błąd. Tak jak widzieliście. Tutaj mamy good game. On już tego nie wybroni. No tu się poddał, tak jak widzicie. Warchlak póki co został pokonany. Mamy jeszcze jedną powtórkę, to możemy sobie od razu wczytać. Proszę bardzo, menu główne. Czyli mamy jeden zero dla Serga. I proszę bardzo, zobaczymy, na jakiej zasadach będą teraz grali. Na razie mamy jeden zero. Zobaczymy, jak to wyjdzie w, w dłuższej perspektywie. No czekamy, czekamy, czekamy.
Okej, znowu gramy Turcją. Te same zasady. Okej, też mamy jeden, jeden na jeden. Tą jedną różnicą, że teraz jest dalszy ciąg Warcha w tym samym miejscu, w którym był. Tego Serge jest teraz na południu. Jest ta drobna różnica. A grałem praktycznie w tych samych zasadach. Więc zobaczymy, kto to ugra w tym momencie. I jeżeli spojrzymy na to z tej perspektywy, to zobaczcie, jak w ogóle te, te ćwiartki w teorii są nierówne. Bo tutaj naprawdę ponad połowa mapy należy do tej dwójki. Dlaczego mówię, że należy? No to są takie słupy graniczne, można powiedzieć, bo to są takie... Tak, to są takie typowe słupy graniczne. I cały zachód byłby to naprawdę mniejszy od całego wschodu w tym wypadku. Rozumiecie, o co mi chodzi? Ale to taka mała dygresja. E, upgrade. Zobaczymy, jak idzie im z upgrade'ami, ale z upgrade'ami to się pewnie trzymali, tak, bo najpierw muszą produkować chyba sam kamień, z tego co widzę. Tak, Warcha poszedł na razie sam kamień. Ale podobnie trwa produkcja tutaj po stronie Serga w tym momencie. Ciężko, ciężko tak naprawdę orzec w tym momencie, kto to, kto to wygra. Zobaczymy za chwilę. No, czekamy, czekamy. Teraz poszedł, jak to się nazywa, Warcha w stronę żywności, bo zaczęło brakować mu żywności. Tak widzicie, ma dwieście, dwieście osiemdziesiąt. W przypadku Serge produkcja żywności też już rozpoczęła i też już zaczął produkować żywność w ogromnych ilościach. Wciąż jeden ani drugi chyba nie zrobił upgrade'u młyni. Tak, Warcha dopiero zaczął robić, to jest na plus. Ten upgrade to będzie miał trochę szybszą produkcję żywności, ale wciąż będzie mu brakowało w tym momencie bardzo wielu budowli. Według mnie, jeżeli już gracie jakąś nacją, obojętnie którą, czy to będzie Polska, czy to będzie Ukraina, Turcja, pamiętajcie, jak produkujecie jakiś rodzaj jednostek, to produkujcie go dotąd, dopóki nie osiągniecie jakiegoś pułapu, który chcecie osiągnąć, na przykład upgrade'ów do piątego poziomu, plus na przykład jeżeli chodzi o strzelców, na przykład szybkostrzelność. Dlatego, że jak popełniacie te ten błąd, to zrobicie się warcha, to znaczy tworzycie trzy cztery różne jednostki, no dwie w tym wypadku dwie, no bo kapłanów nie liczymy jako jednostka, no to zobaczcie, że nie było już czasu na upgrade tych, pi-, tych pikinierów. Chodzi o to, że jak Warcha zrobił poprzednio pełne upgrade lekki piechurów, to nie miał ani czasu, ani środków na upgrade'owanie lekki piechurów, więc oni byli praktycznie bezużyteczni w walce. O, misio. Misio taki misiu szatek albo przejście. To oko, to oko, w ogóle to się wygląda bez kitu. Może to robić memy z tego. Dosłowno tego słowa znaczeniu.
Więc w tym wypadku, jeżeli idziecie już w jakiś rodzaj jednostki, to idźcie w nią do końca. Na przykład tylko pikinierzy, ale rozwincie on na maksimum. Jeśli tylko idziecie w strzelców, rozwincie je na maksimum ze wszystkimi możliwymi szybkoszczędnościami i tak dalej. Bo jak mieszacie jednostki, to tracicie czas i su-, znaczy inaczej. Jeżeli macie czas gry, powiedzmy na poziomie, tak się umawiacie, że nie wiem, sto dwadzieścia minut czasu pokoju, co jest przegięciem, no to wiadomo, że inaczej będzie wyglądała rozgrywka niż jak macie tylko czasu dziesięć minut na przykład, nie? A to taka tylko moja mała dygresja, że za każdym razem to trochę inaczej będzie wyglądało. Okej, mamy w tym miejscu już minaret wybudowany. Zobaczmy, jak to wygląda u Serge'a. U Serge. Ehm, no powiem tak, on jeszcze minaretu nie wybudował, ale też wojska nie ma przy okazji. No i po raz kolejny. Serge gromadzi, już nie, teraz jest niewielka różnica pomiędzy jednymi ani, ani drugimi. Tutaj nawet u Serge produkowani są cały czas pikinierzy, więc e, po prostu ma inną taktykę. Zobaczymy, e, czy także skuteczną tak poprzednio. No czekamy cały czas, czekamy. Drugi ratusz jest zbudowany u Serge. Teraz przełączmy się na chwilę do drugiego. E, teraz zobaczcie, że Warchlak się spowolnił. Nie buduje drugiego, jak to się nazywa, ratusza i nawet chyba nie ma z czego wybudować. I nie wygląda to za dobrze, bo w tym momencie, dla niego oczywiście, bo on wyczerpał wszystkie surowce, które posiadał, to drewniany kamień. A musi z jednego ratusza wyprodukować odpowiednią liczbę chłopów. Czyli już przewagę gospodarczą w tym momencie zyskuje Serge. Zostało się jeszcze trzy i pół minuty czasu pokoju, a teraz gorzej zagrał Warchlak w tym momencie, zobaczymy. Yy, teoretycznie ta rozgrywka powinna być wygrana dla Warchlaka, ale na ten moment to nie wygląda za dobrze. Po prostu gorzej zagrał. Słabsza gospodarka, czytaj mniej chłopów. Jednostki, których wystawia tylko z jedny koszar. No dobrze, zobaczymy, zobaczymy, bo na razie wyrokowanie nie ma sensu. Dopóki ta rozgrywka nie będzie yy, troszeczkę na, na dalszym etapie. Co tego jest fajny mechanizm w tej grze, że jeśli nie płaci się najemnikom złota, bo złoto bardzo mocno schodzi przy najemnikach przy artylerii, to najemnicy nie tyle nie chcą, nie chcą walczyć, co po prostu przychodzą do obozu przeciwnika. To powoduje, że gra robi się o wiele bardziej pod tym względem interesująca, że nagle twoja własna armia może się, może się zbuntować, nie? Teraz zobaczmy, co Serge dobudował. Na razie mamy jako taką kopalnię złota jedną chociaż, dwie kopalnie złota, trzy kopalnie złota i podejrzewam gdzieś czwartą zaczął szukać, tylko jeszcze albo nie znalazł, albo nie ma. Zobaczmy, jak sytuacja wygląda teraz u hmm, Warchlaka.
Budują drugie koszary dopiero. Powinien moim zdaniem budować drugi ratusz, ale zobaczymy, jak on to ugra. To naprawdę rozstrzygną się w pierwszej chwili, czy uda mu się jak najwięcej jednostek przeciwnika wykosić. Czekamy teraz, czekamy. Na razie wymiana kulturowa <laughs> ucieka. Nie wiem, dlaczego ten pikier ucieka, skoro mógł pogonić jego strzelców, a to jest akurat nie strzelców, tylko doboszy bez problemu. No czekamy, czekamy teraz na efekty. Jeszcze pół minuty. Obie siły się powoli gromadzą. Tutaj mamy w końcu wybudowany drugi ratusz. Tutaj mamy pierwszą stajnię. Hmm, koszary są w budowie. Koszary, no to też będzie mniej więcej podobna sytuacja militarna poprzednio. E, tylko tym razem będzie dostęp do stajni. No czekamy, czekamy. Jeszcze pięć sekund. Teraz w tym momencie Warchlak moim zdaniem nie powinien być faworytem. Ale zobaczymy, kto, wy, kto zwycięży to, to rozgrywkę. A to jest naprawdę muzyka żywca wyciągnięta z Mount and Blade Warband. Jak chodziło się czasami po Reyvadin albo po innym mieście, to muzyka właśnie, o, e, głównie u Nordów chyba i u e, Wegirów była bardziej e, dostępna. Nie dostępna, tylko była częściej słyszana. Na razie tak, Warchlak gromadzi siły tutaj na południu od swojej osady. Na północ od swojej osady Serge z kolei gromadzi jednostki. Zobaczymy, kto to ugra i w jaki sposób. Tylko musimy dać im trochę czasu. Bo już e, zobaczcie, że dają sobie sami znowu więcej czasu boku, bo jest mamy jedenaście minut w tym momencie. O, widzę, Warchlak przeprowadził pierwszy atak, ale e, ten atak generalnie nie ma sensu, takie jest moje zdanie. Okej, mamy pierwszą bitwę. Przepraszam, na chwilę się zamyśliłem, bo spojrzałem na, na telefonie coś. Eee, no to tak, na ten moment Warchlak zdołał... Chyba wiem, jak on to rozgrywa. Małymi siłami. On go powybijał małymi siłami. Przepraszam was za chwilę, bo musiałem coś spojrzeć w telefonie w międzyczasie. Bo dostałem es em es a po prostu. Eee, no, tego dzisiaj czasami się zdarza, że ktoś do mnie pisze. I widzę, że Warchlak to ugrał. Zobaczcie, Warchlak to spokojnie ugrał. Tylko zobaczmy, jak to wygląda u niego z upgrade'ami, bo może upgrade'ami to ugrał. Eee, no tak, on ma już upgrade piątego poziomu, a jak w przypadku u niego to wygląda? Tak samo piątego poziomu.
Warchlak ugrał to, bo pierwszy zaatakował i wyciągnął mniejsze siły Serge. Przepraszam, że nie, nie widzieliśmy tego, ale Warchlak spokojnie sobie tutaj ugrał sytuację. No to mamy good game w tym momencie. Dlatego, że Warchlak naprawdę niewielkim oddziałem przedarł się przez yy, relatywnie nieliczne jednostki Serge. Mamy good game. Mamy także wynik jeden jeden, ponieważ Serge wygrał poprzednią rozgrywkę, jest, yy, teraz będę Warchlak wygrał drugą rozgrywkę. W takim układzie, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę, materiał się spodobał, to zapraszam na kolejne moje kanale. Jutro postaram się o bardziej ludzkiej godzinie nagrywać, żeby być bardziej przytomny, albo przynajmniej sobie kawę na przykład przed nagraniem. W takim układzie trzymajcie się do następnego, no i cześć. Tylko wyłączył mi się Steam Control. Aj. I na razie.